No words. No warning.
I hej, cześć, siemano, z tej strony MaklerGames, witam was bardzo serdecznie w kolejnym tutaj filmie na kanale. I w dzisiejszym filmie, zresztą jak już widać po tytule, mamy kolejny odcinek właśnie z serii Tips and Tricks. Tak jest, w tym filmie właśnie już piątym, zresztą jak widać, podaję właśnie najlepsze pro tipy i takie powiedzmy tipy, które dla takich właśnie początkujących graczy i dla tych pro playerów, którzy oczywiście mają spore godziny spędzone w tym game modzie, między innymi Blackout. Więc dzisiaj wam podam około 6 tipów, w poprzednich oczywiście filmach było od 5 do 7, dziś będzie 6, więc mam nadzieję, że wam się spodoba. Jeśli oczywiście chcesz obejrzeć poprzedni film, link w opisie, oczywiście zapraszam, tam możesz sobie obejrzeć. Tak czy inaczej, zaczynamy. A więc pierwszy tip, który wam dzisiaj sprzedam, jest m.in. drzwi. Tak jest, podczas celowania możecie otwierać drzwi, zresztą jak tutaj widać na gameplayu, nie musicie oczywiście jakby naciskać klamki, gdy on robi tą animację, że tam pcha te drzwi, tylko po prostu gdy celujecie, w momencie gdy naciśniecie kwadrat, te drzwi się po prostu automatycznie otworzą, więc to jest bardzo moim zdaniem jakby dobry tip, ponieważ ja widziałem, że bardzo dużo graczy, dosłownie nawet ci pro playerzy po prostu naciskają kwadrat, a potem na przykład celują i przez to giną, bo na przykład kamper siedział, prawda? A właśnie tutaj jak widzicie można celować, czyli trzymać L2 czy tam L1, zależnie jak celujesz, jakie masz ustawienie tutaj pada. Właśnie jak widzicie można celować i otwierać te drzwi. Drugi właśnie bardzo fajny tip, że możesz wchodzić na te drzwi, na różne dachy i tak dalej. Oczywiście tutaj nie pokazałem gameplayu, ponieważ nie miałem okazji <laughs> oczywiście tutaj wejść na żaden dach i tak dalej, ale tak, uwierzcie mi, normalnie, gdy otworzysz drzwi od zewnątrz, możesz wejść na górę właśnie na jakikolwiek budynek. Oczywiście jeśli dach jest dosyć nisko, tak żeby oczywiście wskoczyć na te drzwi, a potem z drzwi na dach, więc to jest też bardzo ciekawy tip moim zdaniem. No, dużo o tym graczy nie wie, dlatego dzisiaj tutaj wymieniamy. Drugi bardzo ciekawy tip, między innymi jak widzicie drzwi garażowe. No i chyba każdy gracz Blackouta zna ten typ jakby domu, wiecie, garaż. Podchodzisz, klikasz kwadrat, wciskasz guzik, dzięki temu się drzwi garażowe otwierają, prawda? A co jak wam powiem, że możesz strzelić w ten przycisk i te drzwi się otworzą i to jest moim zdaniem bardzo fajny tip, ponieważ nieduża ilość graczy Blackouta o tym wie. No już coraz więcej oczywiście ludzi o tym wie, ale nieduża, więc moim zdaniem to jest bardzo dobry, dobry jakby pomysł na zabicie kampera, ponieważ on będzie myślał, że właśnie ktoś podszedł i jakby otworzy drzwi, a ty będziesz co robił? Ty będziesz czekał ze snajperką z tyłu, strzelisz w guzik, on wyjdzie i boom, headshot, więc to jest moim zdaniem bardzo dobry tip naprawdę na jakby sprawdzanie, czy tam ktoś jest, czy na przykład pod koniec gry, jak boisz się podejść do budynku, boisz się, że tam będzie kamper, co zrobisz? Wystarczy, że strzelisz właśnie w te drzwi, w ten guziczek, dzięki temu te drzwi się otworzą, no i co, no i możesz zabić tego kampera, który właśnie na ciebie tam czekał, więc moim zdaniem to jest bardzo dobry tip i właśnie to jest numer 2.
Numer 3. Między innymi za każdym razem, gdy próbujesz, nie wiem, wystrzelić minę, czy rzucić toporkiem, czy rzucić granatem, za każdym razem, gdy trzymasz, załóżmy granat, gotujesz i chcesz rzucić komuś w okno, możesz zawsze go anulować. Między innymi trójkątem. Tak jest, za każdym razem, gdy trzymasz toporek, chcesz go wyrzucić, czy trzymasz granat, już go gotujesz, nie musisz go wyrzucać, wystarczy, że naciśniesz trójkąt. Wiem, to jest strasznie głupie, ponieważ jakby odbezpieczyłeś granat i możesz go schować z powrotem do kieszeni. No już to jest mechanika gry, nie będę na to wpływał, moim zdaniem to i tak bardzo dobry tip, ponieważ no dużo o tym ludzi nie wie, jakby to jest nielogicznie, wiecie, odbezpieczyliście granat, więc teoretycznie on powinien wybuchnąć, ale możesz go schować do kieszeni, <laughs> więc no, jak już mówiłem, dużo osób o tym nie wie, może część z was już będzie wiedziała. Kolejny tip numer 4 to jest właśnie flashbangi, tak jest. Ja osobiście nienawidzę flashbangów, moim zdaniem powinny zostać usunięte z gry, ale to jest oczywiście moja personalna opinia, po prostu ja nie lubię, gdy ktoś je używa, no i oczywiście ja muszę używać, ponieważ jak to mówią, ogniem zwalcz ogień, ale to nie o to chodzi, o to chodzi, że po ostatnim update'cie oczywiście, nie wiem czy wiecie, można używać equipmentu, można się leczyć podczas gdy jesteś ogłuszony, no jak wiecie jak to jest, dostajecie flesza, załóżmy jesteście za drzewem, no i tak naprawdę nie możecie się ruszać. Załóżmy, że macie wyekwipowanego grapple guna, czyli broń, która strzela linkami, wyrzutnia linek, czyli ten taki harpun. I nie wiem czy wiecie, ale możecie właśnie tym grapplem się uratować, między innymi jak na przykład wy celujecie w prawo, możecie się właśnie odciągnąć do na przykład kolejnego drzewa, dzięki temu uciekniecie od tego przeciwnika, ponieważ no tak bądźmy szczerzy, no nie macie nic do roboty poza ucieczką właśnie od tego flesza. Moim zdaniem to jest bardzo dobry, jakby bardzo dobry typ, nie wiem, jak macie jakąś tarczę wyekwipowaną, czy nawet druty, no nie wiem, czy nawet trofi, czy głupie miny, no to naprawdę jest warto użyć i zaskoczyć tego przeciwnika. No, jak rozłożycie taką tarczę, to on tak naprawdę i położycie się szybko, przytrzymacie kółko, no on będzie miał wtedy trochę takie problemy podejściem do was, ponieważ wiecie, będzie miał tarczę przed sobą, która go dosyć szybko zabije. No nie wiem, equipment moim zdaniem to jest bardzo jakby dobra rzecz pomyślenia i użycia tego podczas oczywiście, gdy jesteście ogłuszeni, to jest powiedzmy bardzo moim zdaniem dobry tip do przeanalizowania. Kolejny tip opiera się jakby ponownie na grapple gunie, czyli na właśnie wyrzutni lin w Blackoutie. Między innymi, nie wiem czy wiecie, ale w ostatnim update'cie właśnie dodali możliwość przyciągania się do helikopterów. Tak jest, gdy załóżmy, nie wiem, uciekacie czy coś w tym stylu, robicie jakieś epickie akcje, załóżmy wasi znajomi czekają na was, już są w powietrzu helikopterem, ty możesz się przyciągnąć właśnie grapple gunem do helikoptera. Wiem, to jest trochę posrane, ponieważ załóżmy, nie wiem, helikopter wisi w powietrzu, ty się do niego przyciągniesz i tak naprawdę powiedzmy nie wsiądziesz do helikoptera, ponieważ ty musisz nacisnąć R2, przyciągnąć się do tego i potem jeszcze musisz szybko spamić kwadrat, żeby oczywiście usiąść na miejsce helikoptera jakby w siedzeniu, prawda, więc no to może być trochę problematyczne, powiedzmy taka, to jest hardkorowa akcja, ale czy jest możliwa, więc pamiętajcie, nie wiem jak z samochodami, wiem, że z helikopterami właśnie to działa w ten sposób, że możesz się do niego przyciągnąć w momencie, gdy naciśniesz kwadrat w odpowiednim momencie, możesz właśnie jakby od razu być na pokładzie, więc to jest bardzo moim zdaniem dobre do przeanalizowania. I możesz oczywiście używać grappla w ten sposób, jak teraz widzisz na gameplayu, czyli na przykład nie używając drabin ani wind, możesz zawsze właśnie przeciągać się po ścianach i tak dalej, szczególnie na konstrukcji. Na konstrukcji zazwyczaj każdy przeciwnik wie, że tam Wiadomo, są te drabiny, są windy i ci kamperzy zrobią wszystko z ich sił, aby oczywiście nikt nie wlazł na ich teren, czyli poprzez windę, poprzez drabinę i tak dalej, i tak dalej, prawda? Poprzez schody. A więc właśnie grappling gun jest no, moim zdaniem jednym z najlepszych właśnie equipmentów i ja bym się starał właśnie jak najwięcej ich mieć, no, tak do 10, powiedzmy max 15, ponieważ możecie się szybko transportować poprzez wodę, gdy na przykład was goni strefa, możecie oczywiście użyć w wodzie, przetransportować się na drugi brzeg w dosyć szybkim czasie, no oczywiście płynie się dosyć długo w Blackoutie, szczególnie po ostatnim update'cie, nie wiem, co jest, ale podczas pływania, podczas gdy jesteś pod wodą, jesteś poza strefą, strasznie wolno się płynie. Ostatnio właśnie zginąłem poprzez strefę, próbując dostać się na Nuketown, no po prostu tak wolno płynąłem, że nic, no gdybym miał grappling guna, prawdopodobnie bym przeżył, więc grappling gun moim zdaniem jest teraz jednym z lepszych equipmentów, no skaczesz jak Spider-Man po ścianach, no co tu dalej mówić. I ostatnim jakby szóstym tipem, powiedzmy takim trochę przypominającym, ponieważ już mówiłem w moim poprzednim filmie właśnie o jakby braniu covera, jakby nie strzelaniu się na otwartym terenie, wiecie, o co chodzi. Tu chodzi o head glitch, między innymi chowacie się w ten sposób, żeby było właśnie jak najmniej widać waszego ciała. Między innymi zresztą jak widzicie na gameplayu, macie właśnie tutaj obraz, gdy na przykład załóżmy strzelam się z przeciwnikiem, ja jestem za skrzynią właśnie, dzięki temu ona mnie chroni, dzięki temu widać mi tylko głowę, więc przeciwnik ma mniejszą szansę, że mnie trafi, a wy oczywiście widzicie go całego, bo załóżmy, nie wiem, stoi na otwartym terenie czy coś w tym stylu, no nie wiem, na przykład wyobraźcie sobie, że jesteście na samej górze i próbujecie zestrzelić ktoś, kto jest na dole, on oczywiście załóżmy, że jest na otwartym terenie, no i wy możecie na luzie właśnie tak cofnąć się do tyłu, aby widzieć tego przeciwnika, ale tak, żeby było was widać najmniej. Moim zdaniem to jest bardzo kluczowe, szczególnie właśnie, nie wiem, gdy bijecie się na jakichś pustyniach i tak dalej, mieć cover, a nie mieć cover to jest życie, a śmierć w Blackoutie. No, head glitch to jest naprawdę najlepsza rzecz, jaka może być. Oczywiście ona też ma swoje minusy, ponieważ widać jakby waszą głowę tylko i przez to, no sama nazwa mówi head glitch, przez to jakby gdy on was trafi, trafi was tylko w głowę, ponieważ ją tylko widać, więc no dużo wam to, zabierze wam to dużo życia, więc to też taki minus, ale z drugiej strony jest mniejsza szansa, że was, ogromna raczej szansa, że was nie trafi. Więc no, w kodzie zawsze head glitchowanie było jakby główną, główną taktyką, między innymi w multiplayerze, czy nawet teraz w Blackoutie, więc polecam naprawdę używania tych takich tipów, które właśnie wam pomogą wygrywać. No i co? No i powodzenia w wygrywaniu. Mam nadzieję, że będziecie mieli teraz większe szanse oczywiście w wygrywaniu. Ja osobiście, ponieważ ostatnio miałem takie pytania, ile tutaj jakby, jak moje statystyki wyglądają. No moje statystyki, jeśli chodzi o czas gry, mam przegrane jakieś około 30 dni, nie pamiętam dokładnej liczby, 27, 28 dni, coś koło tego w grze, czyli wyjdzie jakieś 700 godzin. Jeśli chodzi o moje winy, jakoś około 400 prawie, teraz mam 390, nie mówię tego, bo się chwalę, mówię po to właśnie, bo ostatnio mi tam ktoś pytania takie zadawał, więc teraz informuję w tym właśnie update video. Jak już mówiłem, dzięki wam za oglądanie, naprawdę mam nadzieję, że będziecie mieli zajebiste winy, że tak powiem Blackout Victory Royale, czyli wins w Blackoutie. Tak czy inaczej, jak już mówiłem, dzięki za oglądanie, zostaw lajka oczywiście, jeśli ci się film spodobał, naprawdę bardzo mi dużo to pomoże, a tobie zajmie tylko sekundę i mi bardzo dużo jakby znaczy, że tutaj oczywiście podziękowałeś za Tutaj przekazanie tych tipów, tak czy inaczej. Zostaw oczywiście subskrypcję, jeśli chcesz być na bieżąco z najnowszymi filmami, właśnie ponieważ tutaj od czasu do czasu, jak widzisz, pokazują się takie tipy, triki, poradniki. Oczywiście coveruję też najnowsze informacje w Black Ops 4, ponieważ ten kanał ma podawać jak największą ilość informacji, właśnie jak największą ilość informacji w jak najszybszym czasie dla Was do przekazania, żebyście byli właśnie tutaj na bieżąco, czy w kodzie, czy ogólnie generalnie w gamingu. Tak czy inaczej, jak już mówiłem, dzięki za oglądanie i do usłyszenia. Na razie, Makler out.
Days of summer. Jump in now.